Ale musisz to szybko robić.
No. Już, poczekaj, czekaj, czekaj. Czekaj. Już, tak. Już, już, poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj. Czekaj, czekaj.
Ja muszę powiedzieć, że to nie są wszystkie koty. To na dwie tury są karmione. Ale kochani, bardzo was proszę, gdybyście mogli nam pomóc w zakupie takiej karmy dla kotów. Ym, I ona naprawdę idzie worami, non stop. No już nam się wszystko skończyło. Zbiórka dawno jest y, założona. Ponieważ jak w międzyczasie mają nasypaną suchą karmę, to nie są tak głodne, bo zrobiło się chłodno i po prostu tygrysy atakują. Także y, to nie są aż tak wielkie pieniążki. Y, no dla nas wszystko jest y, dużą kwotą, bo taka karma kosztuje ponad dwieście złotych. Y, no i tak średnio na tydzień wystarcza, bo to są głodomory. Y, jeszcze raz pokazuję, bardzo ją lubią. Inne karmy jak, jak dostawaliśmy, one nie chciały. Natomiast tą jedzą, aż uszy i ogony im się trzęsą. Jeżeli możecie pomóc, jeżeli kochacie koty, a mamy ich troszeczkę, to bardzo proszę, wrzućcie parę groszy na naszą zbiórkę. Bo tygrysy jedzą ogromne ilości.